Bo sam samemu zapomniałem.
<clears throat> Dobra, więc stoisz przed budynkiem policji. Stary farba, tynk odpadają od ścian.
Ej, i się jeszcze rozglądam w tym czasie, jak tam podjeżdżamy.
Gdzieniegdzie widzisz ślady po kulach. Asfalt kiedyś może pełen świetności, w tym momencie jest totalnie dziurawy i ledwo nadaje się do użytku. Wszystko porasta o dziwo trawa, która otacza jedynie budynki, a nie ziemię dookoła.
Hmm. Ja tak się jeszcze rozglądam, tak dla pewności, czy tam nie, nie ma żadnego, wiesz, człeków, czy człekokształtych, czy nie.
Hmm, człowiekokształtnych żadnych nie widzisz.
A żadnych innych mutantów, nie wiem, coś w tym stylu.
A gdzie szukasz?
Nie, no rozglądam się tak, wiesz, wokoło, tak po tych budynkach wszystkich patrzę. Wiesz, tak jak...
Yy, tak.
Nie, że... Wiesz, tak w samochodzie siedzę, tak się rozglądam dokładnie i czy tam coś widzę.
Nic nie widzisz.
Aha. No to co tam, to podjeżdżamy do tego.
Do tego.
No, podjeżdżamy do... Ej, poczekaj. Do, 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 do tego... <clears throat> Ale się dzisiaj zacinam, fuck, sorry. Ym... Do policji, tam gdzie tam policja, jak to się nazywa, posterunek policji.
Tak?
No i co, wychodzimy? Nie wiem, wychodzicie... Ellnasar, e, Damen, wychodzisz? Się go pytam.
No, wychodzę.
Ritta?
Przygotowuję dzidę.
To ja wychodzę. Mam broń odbezpieczoną, ale nie trzymam ją tak w pogotowiu, tylko po prostu wiesz. Pójdę tylko wyjąć i strzelić.
No ja... Jak, to, jak coś tam biorę tego obrzyna jeszcze z jednym pociskiem.
Czyli odbezpieczono Futu? Znaczy Ritta?
Tak.
Okej. Yy, John też odbezpiecza?
Yy, wiesz co, nie odbezpieczam. Albo dobra, odbezpieczę. Ale wiesz, trzymam w takiej pozycji, żeby nikomu krzywdy nie zrobić.
Dobra. Więc yy, widzisz dwudrzwiowe, dwuskrzydłowe drzwi prowadzące do policji, kiedyś prawdopodobnie przeszklone, teraz jednak powginane i zardzewiałe. Niegdyś niebieskie, w tym momencie obdarte z farby.
To co, wchodzimy tam powoli. Chylając.
Wchodzisz i czujesz gruz chrząszczący pod twoimi stopami. Budynek obskurny, kiedyś pełen świetności, gdzie stróże prawa siedzieli i planowali oraz wcinali pączki, teraz jest opuszczony. Pierwszą rzeczą, jaka rzuca ci się w oczy, nie jest jednak totalny syf, jaki się tutaj znajduje. Jednak ciało. Oparte o ladę lub jakiś inny kantorek, który kiedyś się musiał znajdować w poczekalni. Ściska <clears throat> mocno w dłoni jakiś papier, <clears throat> a wszędzie dookoła jest krew.
To podchodzę tak i tak, tak wiesz, lekko sprawdzam, co to jest za papier.
Wyciągasz papier i widzisz, że jest to jakiegoś typu zlecenie. Prawdopodobnie jedno z takich, które wiesza się na tablicy w miastach dla poszukiwaczy przygód.
Mhm. Ale coś tam nim pisze? Takiego dokładniejszego?
Tak.
Dobrze, spróbuję przeczytać.
dwieście gambli dla tego, który przyprowadzi żywą okrę e, Martinowi w Albuquerque.
Martwo co?
Żywą okrę.
Aż... A okra co? No ja wie, wie, wiem, co to jest okra.
Mm, rzuć sobie na spryt. Będzie to dla ciebie...
A ja wiem.
E, możecie sobie rzucić, ale to będzie dla wszystkich cholernie trudny. Dla Futu na fartowny.
Prawie mi się udało.
Prawie, tak.
Ja mam tylko jeden sukces.
To jest biologia, chemia, coś...
Biologia.
Pod biologię.
To prawie.
E, John?
Ja tylko mam jeden sukces, więc nie zdałem.
A ja mogę rzucać.
Jo.
Ciebie tam nie ma.
No i co z tego?
Wycisz mikrofon.
Wyłącz mikrofon.
Przepraszam.
Dziękuję. Więc tak.
To biorę ten papier.
Mhm.
No biorę go po prostu i tam przeszukamy tego. Ma ten gość coś wartościowego?
E, latarka.
To biorę tą latarkę.
Spluwa łowcy mutantów. E, leki na sobotkę, na sobotę gorą, gorączkę sobotniej nocy.
Masz, napiszę, napiszę sobie leki na sobotę.
Trzy takie. <laughs> e, dwie racje wody oraz opakowanie krakersów.
Razy trzy. To krakersy to jest jedna racja żywności, prawda?
Tak.
Yy, kraker. Dobra.
Spoko. E, zauważysz, że ma na ciele ślady ugryzień, a krew, a raczej ślady, przypominające nieco psie, ewidentnie zakończone pazurami, prowadzą w głąb.
Mam takie pytanie, czy ta spluwa łowcy mutantów, ona ma jakąś amunicję?
Pusto.
Yy, dobra, to to wszystko biorę i no to co, dalej idziemy tam przeszukiwać chyba. Po kolei pomieszczenia.
Eee, więc tak. Masz przed sobą schody prowadzące do góry oraz w dół i drzwi, ewidentnie, drzwi, parę na lewo i parę na prawo. Czyli po dwa na ścianę.
Wchodzimy po pierwsze po prawej chyba, co? Nie.
O, dobra.
Tak.
Pierwsze po prawej. Yy, wygląda ci to na mm, pusty pokój. Gdzie masz jedną szybę. Yy, jest czarna od wewnątrz. Odbija się w niej twoja facjata. W rogu stoi stolik, a przy nim dwa krzesła.
Ym... Jakieś, są jakieś tam rzeczy? Coś...
Pusto.
To co wychodzę i wcho- wychodzimy i wchodzimy do tych drzwi naprzeciw, czyli do, po lewej.
Wygląda ci to na gabinet. Biurko, stary obdarty fotel, półki z książkami zakurzone, dywan oraz globus stojący na biurku.
Ale czad, jak myślicie, co to jest?
Nie wiem. E, dobra, tam...
Wygląda jak piłka do gry.
Tak naprawdę tam się nie przejmuję tym globusem i tak sprawdzam trochę tam jakieś dokładniejsze rzeczy, nie wiem. Co... Ała.
Yy, Znajdujesz kodeks prawny.
Pewny mi taki... No, bo właściwie wezmę.
Yy, Kodeks prawny, stare gazety sprzed wojny.
E, gazet nie biorę. Nie wiem, chce ktoś gazety?
Mogą się przydać do rozpalenia ogniska, jak nie będzie w pobliżu drzew.
Bierzesz jedną
To Rita...
Tak.
i na nagłówku Justin Bieber trafił do więzienia na dożywocie.
Ej, to będzie dobre jako sraj taśma, Rita, możesz to wziąć.
Poniżej nowa część Zmierzchu okazała się kolejnym hitem.
Mm.
Co to się z tym dzisiejszym światem dzieje?
<laughs> Dowaliłeś.
No, to to... Damian, weźmie ktoś to, te gazety?
Dobra, ja to wezmę. Ile tych gazet jest?
Yy, jest to jedna gazeta i ma piętnaście stron.
Ja biorę wszy- Ja biorę wszystkie.
To biorę ją.
Trzeba zawsze zaparzyć wodę na czymś.
No ja biorę gazetę, jest jedna gazeta, co ma piętnaście stron.
Ej, i bierzemy też tam, tam książki były na półce, prawda?
Tak, książki, głównie prawnicze, prawne, yy, jedno wygląda na kartotekę.
A jest jakaś biologiczna?
Wiesz co, może weźmiemy kilka tych książek w razie czego, jakby było jakieś ognisko czy coś.
Nie, nie ma żadnej biologicznej. Wszystkie są prawne.
Ej, mógłby ktoś wziąć te książki?
Damen, ty weź.
No to biorę.
Gruby hegemońcu.
Tam zapakujcie. I tam są jakieś jeszcze...
A jest jakaś taka fajnie wyróżniająca się jakaś?
Wszystkie ciemne tomiszcza z numerami jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej.
A do ilu?
Do dwudziestu pięciu. Na każdej widnieje napis kodeks prawny.
No weź to po kolei.
To biorę czwórkę i...
Wszystko zapakuj do auta.
Dobra, to bierzemy wszystko.
Dobra.
Wszystko to co...
Rozumiem, że wędrujesz w tej we do samochodu nosząc te...
Znaczy no to jeszcze, jeszcze w tym, w tym jeszcze sprawdzam tam do inne rzeczy.
Nie...
Jak...
No tyle, nic więcej nie znajdujesz.
No to pomogam y, Damenowi też w tym.
Dobra. No zajęło wam to może pff, niecałe pięć minut.
No, no to co? To co, idziemy chyba w głąb tych śladów, co? Do góry.
No, w sumie to ja wam mogę rozrysować tutaj środek.
O, to byłoby super.
Drzwi... Korytarz. Tutaj jako taki hall. I schody prowadzące na górę, na dół.
No to do góry czy na dół idziemy?
Na górę, chodźmy najpierw.
Drzwi, drzwi, kolejne drzwi.
No, pierw na... A to się z całego domu nie sprawdziliśmy.
E, sprawdziliście pokój na lewo i pokój na prawo.
To sprawdzamy ten pokój ym, po prawej stronie następny.
Po prawej stronie bliźniaczy... Wróć. E, widzisz, że również jest to szyba na ścianie przylegającej do pokoju, w którym było tylko krzesło i stolik. Jednak teraz widzisz dokładnie wszystko, co jest w pomieszczeniu za ścianą. Jest to jakieś stare urządzenie na stole z jakąś pałką, która ma zakończona, zakończona jest takim sitkowatym mm, owalem, okręgiem czy czymś takim na końcu oraz kamera. Pałka z owalem to jest mikrofon, jakby ktoś się nie skapnął.
Aha, okej.
<laughs>
Okay. Są jakieś tam jeszcze inne rzeczy?
Tak, do mikrofonu podłączona jest nagrywarka.
To od, odtwórzmy to może. Ile to będzie działać.
Można spróbować.
Dobra, który przycisk naciskacie? Macie jeden z dwoma paskami, jeden z trójkącikiem, jeden czerwony.
Z trójkącikiem.
Trójkątnikiem.
Dobra, nacisnąłeś i słyszysz przesłuchanie... O dziewo działa. Przesłuchanie seryjnego gwałciciela Tomka Lepka, emigranta z Norwegii, pochodzenia polskiego. I w tym momencie taśma się urywa.
Polska. A gdzie to jest?
Usłyszałeś boom i krzyki. Tyle.
What the hell?
Dobra, no to co idziemy?
Mogę się wrócić do tamtego pokoju?
To...
Znaczy tamtej, tamtej, gdzie była wcześniej ta szyba.
Eee, do pokoju przesłuchań, tak?
Tak, tamtego drugiego.
Tak.
No to chcę spróbować drzewcem wybić yy, tą szybę.
Eee, dobra, walnąłeś drzewcem i się odbił.
Ja wychodzę... Ja wychodzę stamtąd i idę, no, wychodzę.
No, wyszedłeś.
Kto jest ze mną?
Yy, ja idę do Johna na dole.
Ritta?
Czy nie, John jest... Tak czy jak idę do Johna.
To idziemy teraz do tego pokoju po lewej stronie numer dwa.
Johnie?
Tak?
Yy, mam dla ciebie propozycję. Spróbujmy rozwalić tamtą szybę w tamtym pierwszym... Nie, poprzednim pokoju. Może tam będzie też coś ciekawego.
Co za idiot.
Co?
Mam pytanie, ty teraz odgrywasz postać?
Tak. Nie udało mi się coś.
Wiesz, że to...
Wybacz, po prostu wydawało się bardzo prawdopodobne z twoich ust. Ale kontynuując. Co robicie dalej?
Nie, do... to były te same pokoje. Dobra, byliśmy tam w tym pokoju. Yy, to co, idziemy do tego pokoju drugiego po lewej.
W drugim pokoju bliźniaczy do tego wcześniej z biurkiem. Jednak różni się małymi detalami. W rogu stoi wieszak, na nim zawieszony garnitur z kapeluszem. Kapelusz ma piórko. Stare i zakurzone, prawdopodobnie kiedyś był kolorowe, teraz szare. Jednak przy biurku na fotelu siedzi szkielet w ubraniach. Ale szkielet.
A to mówię, o, siema Kostek.
Zauważysz, że na piersi ma przyczepioną odznakę z napisem detektyw.
Jest coś, jest coś nie nieważnie. Wiesz co, biorę sobie tę oznakę.
Okej. Zrywasz i gdy szarpnąłeś, szkielet rozsypał się na kawałki. Zostało ubranie.
Biorę czaszkę, podnoszę ją tak...
Yy, Futu! Na proch się rozsypał.
Ja chcę czaszkę!
Przykro mi, rozsypał się.
Ja chcę przesz przeszukać, chcę ubrania.
Podziękuj Johnowi. Przeszukujesz i w kieszeni, a raczej w swoim przypasie, znalazłeś kajdanki. A w kieszeni do niej kluczyki oraz kaburę na pistolet. A w środku kolta.
To ci się przyda.
To biorę.
No okej, wziąłeś kolta.
Kajdanki też. I te kluczyki.
No okej.
Ej, wiesz, wiesz co?
No okej, wziąłeś te kluczyki.
Ja, ja biorę ten, tam jest garnitur na tym wieszaku, czy płaszcz?
Płaszcz.
No to ja zdejmuję swój płaszcz już zabrudzony i podziurawiony od kul i zakładam tamten. On jest czysty?
Czysty, no zakurzony, ale czysty.
No to tak wiesz, tak lekko go tak wiesz, obmiatam i zakładam.
No widzicie, że John robi wam tutaj pokaz mody.
<laughs> No co, tam ze śmierć.
To ja szukam toalety.
Yy, tak. Czekaj chwilę, Ritan. John, czujesz, jak coś łazi ci po plecach.
Tak, tak próbuję się tam złapać.
Yy, dobra, chcesz złapać to, co łazi ci po plecach?
No.
Yy, na zręczność trudne.
Złapał, nie, poczekaj. A to, to, to mogę sobie od czegoś odjąć?
Mm.
Bijatyka.
<laughs> Nie, sorry.
No.
Powiedzmy, że pójdę na zwinne dłonie.
Fuck you. Mam jeden, s- nie, mam dwa sukcesy. Nie, problematyczny czy trudny?
Trudny.
Come on, jeden sukces, brakuje mi jednego oczka.
Widzicie, jak John kręci się po pokoju i cały czas próbuje złapać coś, co łazi mu po plecach pod płaszczem.
No to zdejmuję ten płaszcz.
Co?
Zdejmujesz i razem z płaszczem na ziemię upadł myszopodobny stwór. Malutki, myszopodobny, a tak na serio to jest chomik.
Jak on przeżył?
To biorę tego.
Jaki fajny! Chcę go!
Dobra, to, to, to Rita weź go sobie. Już chciałem go zdeptać, ale dobra.
Yy, czyli Rita, chcesz przekonać chomika, żeby do ciebie podszedł, tak?
Tak.
Proszę o opiekę nad zwierzętami.
Nie mam nic.
Nie ma...
Yy, dobrze, więc z twoimi utrudnieniami fartowny?
Prawie.
Chomik uciekł.
Nie, chomik widzi, że coś tam próbujesz zrobić i cały czas zagryza coś, co ma w łapkach. Małego.
Jak coś, to ja zakładam z powrotem płaszcz i wszystkie tam plecak i tę torbę medyczną zakładam.
No, założyłeś wszystko.
Ja chcę się przyjrzeć czemuś temu małemu, co to jest.
Yy, chomik wcina sobie nasionko.
Ja mówię, chodź tu mamusi, chodź ty mały skurwysynku.
To ja chcę go tak spróbować przekonać.
Dobra, masz coś w ten? Mm, opiece nad zwierzętami?
Nie.
To w takim razie robi się to z y, problematycznego trudne. Jakie masz utrudnienia?
Y, I jak ile to było? osiemdziesiąt pięć chyba.
Yy, doliczyłeś przegrzanie?
Tak czy siak nie...
Masz przegrzanie upał?
Tak.
osiemdziesiąt pięć, więc osiemdziesiąt pięć. Bardzo trudno.
Nie. Nie zdałem.
Ej, to jak... Ja tak wyjmuję ten... Wyjmuję tam, miałem chyba jeszcze troszkę wódki spod ten, spod, y, ze starego płaszczu, wyjmuję te wszystkie rzeczy i przekładam do nowego.
Mhm.
To miałem jeszcze chyba tro, troszkę w reszt, resztkę butelce miałem tak leciutko mało chyba tam wódki.
Powiedzmy, że kilka kropelek.
No, to biorę te kilka kropelek, biorę tak na, nie wiem, jak na korek leję i tak, tak, tak daję temu chomikowi.
Czy ty chcesz upić wszystkie zwierzęta w grze?
Cicho bądź! Ja tu mam perfekcyjną opiekę nad zwierzętami.
Ej, niedźwiedź cię pociachał po mordzie ostatnio.
Cicho bądź. Bo, bo nie miałem pół litra przy sobie, też bym był zły. Jak tak wchodzić bez, w gości bez tego, bez pół litra.
Boże.
To co mam rzucać?
Dobra. Yy, opieka nad zwierzętami. Ile masz minusów?
Y, Mam dziesięć, czterdzieści... E, brak krwi, brak krwi mi schodzi, czy nie? Powoli?
Yy, po nocy ci już szedł.
Aha, czyli mam, mam te sześćdziesiąt procent już zeszło mi dawno.
sześćdziesiąt, czyli ile ci zostało?
Znaczy, bo miałem brak krwi sześćdziesiąt, a tak tu mam tylko lewą rękę i dziesięć do upału.
Czyli czterdzieści, pięćdziesiąt. Trudny. Jeżeli nie masz opieki, to bardzo trudny.
Ale to brak krwi mogę sobie całkowicie skasować?
Tak.
Dobra. To mam czterdzieści.
czterdzieści.
Mhm.
To bardzo trudny, bo nie masz zdolności.
Bardzo trudno, okej. A te...
Jedyneczka, pięknie.
<laughs>
Więc tak, zauważasz, że chomik yy, nie był zainteresowany alkoholem, ale chyba źle sobie tłumaczy z ludzkiego, bo podszedł do wyzywającej gority.
Jakie to było ten? No to jak tak ten chomik nie wie, że to ja tak wypija, wypijam, co to było w tym tym.
No, wypiłeś ostatnie kropelki. Brawo.
I biorę swoją otrutą buteleczkę do kieszeni i przeszukuję dalej.
Mhm. Ritta, w tym momencie chomik wydaje się, że no wybrał najlepszą opcję, że tak powiem.
Wsadzam go do kieszeni.
Nie no.
No i się dzieci w kieszeni.
Jak coś, to masz e, żywy obiad.
Jej.
Daj mu jedzonka.
Yy, gdy chwyciłaś chomika, ponownie wszyscy usłyszeliście znajome już trąbienie tira.
Znowu oni?
Jejku.
E, no. Właśnie, czy ja zgasiłem auto? Zgasa zgasiłem auto, prawda?
Nie, nie deklarowałeś.
No to jak idę i zgaszę, a gaszę auto.
Pobiegłeś, zgasiłeś auto i w tym momencie zauważyłeś, jak tir rusza ponownie i gdy kurz upadł, opadł, zauważasz machającego na pożegnanie im Waltera. Walter, zostałeś podwieziony przez małą Lili i ekipę.
O, jacy mili.
Poszedłeś załatwiać swoje sprawy w nocy, a gdy wróciłeś, twoi kompanii odjechali.
Ale chuje. No nic. Idę w... Idę przed siebie, szukając...
E, no praktycznie stoisz przed posterunkiem policji, gdy John właśnie wyłącza silnik w samochodzie.
A, dobra.
Gaś.
Trzeba tak... O, Walter, to ty jednak żyjesz!
Podchodzę i mu daję w pysk.
Okej, yy...
Yy, przeci... Próbuję się przeciwstawić.
No, dokładnie przeciwstawny.
Dobrze.
Yy, to jest na zręczność jaki?
Czekaj.
Na bijatykę.
Ja...
To jest na, bi- na bijatykę, mocium panie.
Rzuć się po prostu.
Już, poczekaj.
Jaki... Jaki poziom to ma być?
Bijatyka mam na dwa.
Podstawowy kostek przeciętny.
Trzy sukcesy, to jeszcze mogę dwa odjąć i tak i taką trzy sukcesy.
No to ja tu...
Walter... Ile
Ja tu mogę też dwa odjąć sobie od jedenastki, więc...
Ja nie muszę odejmować, żeby mieć sukcesy, jakby co.
No cóż, atak skuteczny, ale obrona również.
No tak, ale u mnie chyba wyszło lepiej.